Pod koniec tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w Spale utworzono ważny niemiecki ośrodek dowodzenia Ober Ost, który obejmował wschodnie tereny okupowanej Polski i Prusy Wschodnie. Hitler, przewidując konflikt ze Związkiem Radzieckim, zlecił budowę umocnionych centrów dowodzenia, z których niemieccy dowódcy mogli bezpiecznie kierować operacjami wojskowymi na wschodzie. W Spale miało znajdować się dowództwo Grupy Armii Środek, a projekt nazwano Anlage Mitte, czyli Obszar Środek. Dwa inne ośrodki powstały w Prusach Wschodnich, Anlage Nord i na Podkarpaciu Anlage Sud.
Miejsce na budowę schronów wybrano we wsiach Konewka i Jeleń na początku tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. W Tomaszowie i Białobrzegach powstały obozy dla robotników organizacji Todt i oddziałów Służby Pracy R A D. Przybyło około trzech tysięcy robotników z Niemiec i Austrii oraz około półtora tysiąca Włochów. Na teren budowy wkroczyła firma Askania Werke oraz robotnicy z organizacji Todt. W Tomaszowie powstało kilka niemieckich firm pracujących na potrzeby Askanii, zatrudniających około tysiąca pracowników, w tym wielu Polaków, którzy pracowali przy pracach pomocniczych i transporcie, ale nie mieli wstępu bezpośrednio na plac budowy.
W Konewce, oddalonej cztery kilometry od Spały, wybrano dużą leśną polanę, a w Jeleniu, sześć kilometrów na południe od Spały, obiekty miały powstać nieopodal małej stacji kolejowej i drogi do Spały. Do czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku w Konewce i Jeleniu powstały dwa kompleksy żelbetowych schronów. Główne obiekty to potężne schrony kolejowe mogące pomieścić całe składy pociągów sztabowych. Schron w Konewce ma trzysta osiemdziesiąt metrów długości i jest prosty, a schron w Jeleniu ma trzysta pięćdziesiąt pięć metrów i kształt łagodnego łuku. Oba schrony mają przekrój ostrołuku, a wewnątrz ciągnie się półkolista nawa z torowiskiem kolejowym, z której prowadzą zejścia do mniejszego, równoległego korytarza podzielonego stalowymi, hermetycznymi drzwiami na pomieszczenia dla obsługi pociągu.
Obok zbudowano mniejsze schrony zaplecza technicznego, mieszczące agregaty prądotwórcze, kotłownie i wentylatory, tłoczące podziemnymi kanałami ogrzane i filtrowane powietrze do wnętrza schronu kolejowego. Inne schrony mieściły studnie, hydrofornie i zbiorniki wody. Kwatery wyposażono w instalacje wodociągowe i odwodnieniowe z osadnikami i odstojnikami ścieków oraz zbiorniki paliwa do generatorów. Na potrzeby kwatery zajęto również kilka budynków w pobliskiej Konewce, w tym drewnianą willę zbudowaną pod koniec dziewiętnastego wieku dla carewicza Mikołaja, która stała się komendanturą kwatery. Wzniesiono także kilka drewnianych baraków. W Konewce przy skrzyżowaniach dróg i przy torze kolejowym wykonywano, wykonano system umocnień ziemnych z gniazdami karabinów maszynowych, a od strony lotniska zbudowano dwa żelbetowe schrony bojowe oraz schron bierny dla oddziałów ochrony kwatery. Teren wokół kwatery był ściśle strzeżony, tak że nawet okoliczni mieszkańcy i ludzie zatrudniali przez Niemców w Spale nie znali przeznaczenia wzniesionych obiektów. Według źródeł niemieckich do budowy kompleksów w Jeleniu i Konewce zużyto siedemdziesiąt pięć tysięcy sto metrów sześciennych betonu. W lesie między Lubochnią a Skrzynkami rozpoczęto budowę kolejnej, mniejszej kwatery wojskowej z czterema schronami biernymi typu sto dwa V, przystosowanymi do celów sztabowych i drewnianymi barakami. Mimo szeroko zakrojonych prac, Niemcy nie wykorzystali tego ośrodka dowodzenia ani w trakcie przygotowań, ani w trakcie wojny ze Związkiem Radzieckim. Szybkie posuwanie się Wehrmachtu w głąb rosyjskiego terytorium sprawiło, że korzystanie z obiektów Anlage Mitte stało się zbędne.
Relacje świadków mówią o kilku wizytach pociągów specjalnych w Spale i Konewce. W połowie tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku schrony w Jeleniu i Konewce posłużyły jako magazyny i zakłady remontowe odzyskujące części z uszkodzonych silników lotniczych należące do tomaszowskiej filii firmy Daimler-Benz Flugmotorenwerke. Kompleks w Jeleniu znalazł się wówczas w wykazie dyslokacji niemieckich obiektów przemysłowych pod kryptonimem Gold Amsel, a schronom w Konewce nadano kryptonim Hun.
Pod koniec wojny, w związku z bojowym wykorzystaniem lotniska koło Glinika przez Luftwaffe, schron kolejowy i teren obok niego wykorzystano jako skład bomb i amunicji lotniczej. W styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Niemcy opuścili Konewkę. Zaminowali schron, ale nie zdążyli go wysadzić. osiemnastego stycznia nieliczna załoga uciekła przed zbliżającymi się oddziałami Armii Czerwonej.
Poszerzy o sześć członków, zaś więcej dodatków.
Wir aber bleiben trotzdem auch im Osten, bis das allerletzte Bunker hier steht.
Redaktor przygląda się zdarzeniu znaleźć nowy domek wśród.